Witam wszystkich. Dzisiaj jesteśmy w Lubinie. Ze mną Mieszko Fortuński, e, mistrz Europy w odmianie dziesięć bil.
Witam. Miło mi.
E, no właśnie, odmiana dziesięć bil podobna do dziewiątki, ale różni się pewnymi szczegółami. Jakbyś mógł coś o tym powiedzieć?
Tak jest. No w dziesiątce mamy jedną bilę więcej. Yy, można, mogłoby się zdawać, że to są dwie bardzo yy, podobne gry, bo wbija się również po numerach od jedynki do dziesiątki, czy od jedynki do dziewiątki.
Mhm.
Kto wbije ostatnią bilę, ten wygrywa. Natomiast y, jest diametralna różnica w tym, że w dziesiątce nie ma żadnych przypadków, czyli po prostu y, każdą bilę meldujemy tam, gdzie chcemy wbić i jeżeli no, wpadnie przez przypadek gdzie indziej, no to przeciwnik podchodzi do stołu, a w dziewiątce można tą partię kontynuować dalej.
Mhm. Mhm.
Czyli liczą się te farty tak zwane.
Okej.
<laughs>
A w ogóle e, jak zacząłeś grać w bilarda?
Zaczęło się od tego, że jak byłem mały, mój tato miał y, swój klub bilardowy, plus y, działał w strukturach Polskiego Związku Bilardowego, był wiceprezesem Polskiego Związku.
Mhm.
Y, wziął mnie do klubu, pokazał mi stół. Ja byłem naprawdę małym dzieckiem, także mało co z tego pamiętam, ale widocznie mi się na tyle spodobało, że przy tym zostałem.
Mhm. Poszłeś w to dalej.
Tak, i już tak zostało. Wiadomo, że były jakieś chwile takiego zwątpienia, czy no jak myślę, jak każdy sportowiec tak ma. No ale już jakoś teraz jest to mój sposób na życie i myślę, że na, na najbliższy czas tak to zostanie, patrząc na jak, jak się rozwija ta moja kariera.
Mm, okej.
<laughs>
E, a jak wygląda twój trening?
No mój trening wygląda tak, że yy, staram się poświęcić około trzech czterech godzin dziennie przy stole, aczkolwiek to nie, trening to nie jest tylko czas przy stole, również jakieś dbanie o formę fizyczną, psychiczną i tak dalej.
Mm.
Mm, mam sparring partnera, mojego brata, z którym teraz dosyć sporo y, razem gramy, młodszego.
Mm.
Co prawda uczy się, ale bardzo szybko, także już daje dobry opór, jest, jest godnym sp- sparring partnerem. No i albo razem trenujemy, albo, albo razem gramy, także
Mm. Okej. No a powiedz coś o ostatnim twoim występie w U S A, bo namieszałeś trochę.
no namieszałem, namieszałem. Pewnie mało osób się tam tego spodziewało. Yy, no myślę, że to chyba mój największy sukces, ponieważ turniej był rangi światowej i zjechała się cała najlepsza czołówka na świecie. stu sześciu zawodników. Z tego udało mi się dojść do finału. Tam niestety przegrałem minimalnie dziewięć siedem z Nilsem Fejenem, prowadząc siedem pięć po drodze, także już miałem gdzieś mi z tyłu głowy się działo, że już może będzie, może będzie zwycięstwo.
Mm.
No ale niestety los nie był po mojej stronie w końcówce meczu, ale jeszcze się, mam nadzieję, kiedyś zrewanżuję. No i ogólnie kariera myślę, że bardzo dobrze się rozwija. Ten sezon mam bardzo dobry, ponieważ zdobyłem to Mistrzostwo Europy, teraz tutaj duży sukces w Stanach, za chwilę wyjazd do Chin, także mam nadzieję, mam nadzieję, że podtrzymam tą y, dobrą grę, a wyniki przyjdą.
Mhm. Okej. Rozgrywki na świecie są, ale są też w Polsce. E, grasz w drużynie Dolnośląskiego Stowarzyszenia Bilarda. E, macie szansę na mistrzostwo. No i powiedz, czy czujesz tą presję przed ostatnim zjazdem?
Tak jest. Na pewno y, liga i gra zespołowa jest całkiem innym obciążeniem niż gra indywidualna.
Mm.
Y, presja jest o wiele większa, bierze się odpowiedzialność za całą drużynę, nie można sobie pozwolić na y, jakieś głupie zagrywki czy non-, nonszalancję, tak y, mogę nazwać. Po prostu trzeba grać rozważnie, no bo wiadomo, ciężar całej drużyny jest na barkach.
Mm.
Także, ale na razie póki co bardzo dobrze nam idzie. Y, mamy zgraną drużynę, y, dobrą atmosferę, także i na pewno nie brakuje nam umiejętności, żeby tą ligę wygrać. Także będziemy walczyć. Jesteśmy na, na, na górze tabeli, także głównym celem dostać się do finału, a w finale wygrać.
Mm. Okej. Tak, y, praktycznie nie macie mistrzostwa, ale w sumie macie mistrzostwo. Możesz troszkę o tym, tej sytuacji powiedzieć.
Tak, tak, właśnie niedawno, nie, przybliżę, przybliżę, niedawno dos- <laughs> dostaliśmy informację z Polskiego Związku. Dwa lata temu drużyna Konsalnet Warszawa została zdyskwalifikowana jako mistrz Polski, ponieważ jednego z zawodników od nich złapali na dopingu, tak jest.
Mhm. Na dopingu.
I mistrza Polski sprzed dwóch lat nie było. Do, no, decyzję ogłoszono chyba jakoś miesiąc temu, że z racji tego, że byliśmy, skończyliśmy ligę na drugim miejscu, dostaliśmy oficjalnie informację, że mistrzem Polski jesteśmy my.
Mhm. Okej. Mhm.
Także gwiazdeczkę sobie możemy już jedną <laughs> dorobić na koszulce.
<laughs> Tak. Okej.
Ale oczywiście będziemy walczyć, żeby w tym roku, żeby to własnymi siłami wygrać.
No tak, wyrównana liga bardzo, ekstraklasa w sensie, no, y, nie ma drużyny, która by wszystkie spotkania wygrała do tej pory, także to świadczy o tym, że wyrównany jest poziom.
Dosyć wyrównany, myślę, że tak jak mówię, yy, niuanse mogą tam decydować, jak się potoczy mecz. Yy, czasami jed-, naprawdę duża presja jest podczas tych meczów, jeden jakiś yy, prosty błąd może się odwrócić i, i, i ten system po prostu jest yy, roz-, te, tych rozgrywek ligowych taki, że naprawdę trzeba grać na najwyższym poziomie.
Mhm. E, a jakie plany na najbliższe miesiące turniejowo?
Yy, no, w najbliższym czasie takie z najważniejszych wyjazdów to China Open za trzy tygodnie na początku września.
Mhm.
Yy, zaraz później yy, Kremlin Cup w Rosji, w Moskwie.
Yy, także to takie dwa na-, priorytetowe turnieje. Jeszcze oczywiście Mistrzostwa Świata w Doha w dziewiątkę.
Okej.
Także troszeczkę tych turniejów zostało ważnych. A w międzyczasie jeszcze za dwa tygodnie mamy wyjazd, y, tutaj w Polsce, wysokiej rangi turniej, y, Q A Rokietnica Open, na który też prawdopodobnie zjedzie się, y, cała czołówka europejska, ponieważ jest dosyć prestiżowy, fajny tur-, turniej z dosyć fajną pulą nagród.
Mhm.
Także
siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych, także no to, to jak na bilarda w Polsce to nie są małe pieniądze na pewno.
tak jest. To już robi. Tak jest, tak jest.
E, no kilku graczy tam potwierdziło, e, Austriacy między innymi, Mario He i Albin, Albin Ouschan, także, e, najlepsza para deblowa chyba świata, jeśli, jeśli dobrze kojarzę, także, także to pokazuje, że ważny turniej.
Albin Ouschan. Zgadza się. Aktualni mistrzowie świata w parach.
E, no i co, mierzysz zwycięstwo?
No, zawsze.
<laughs> Okej.
Już ambicje, chociaż czasami tych umiejętności brakowało, to zawsze ambicja, ambicjami chciało się wygrywać. Teraz myślę, że już niczego nie brakuje. Dojrzałem do tego, żeby, żeby stawiać czoła z tymi najlepszymi.
Mm.
Nawet, nawet jak już zdawałem sobie sprawę, że te umiejętności są, to jednak gdzieś, y, czasami głową przegrywałem.
Mhm.
Y, a teraz myślę, że już do tego dojrzałem, że potrafię po prostu wygrywać.
No właśnie, wiele osób twierdzi, że sporty bilardowe, no to właściwie no sport nie, nie, niewydolnościowy powiedzmy, ale parę godzin jak się przy stole postoi, to jednak... E...
To tak, właśnie ja miałem taką śmieszną sytuację, bo nigdy jakoś nie dbałem specjalnie o swoje plecy, nie chodziłem na masaże i miałem dos- dosyć duży problem z pół roku temu.
Mhm.
Praktycznie nie mogłem się ruszyć i yy, nie wiedziałem, co się dzieje.
Mhm.
Poszedłem do specjalisty, to powiedział, że nigdy w życiu nie widział tak spiętych yy, mięśni pleców i tak dalej.
No właśnie.
Także no był w szoku. No i przeszedłem tam jakąś taką, można powiedzieć, małą rehabilitację i teraz wiem, jak po prostu to jest ważne, nie? Jakieś masaże, takie rzeczy. W ogóle mm, dbanie o kondycję fizyczną, psychiczną, no w tym sporcie jest bardzo ważne.
Mhm.
Bo tak naprawdę załóżmy tych pięćdziesięciu zawodników z czołówki Europy umiejętnościami, tak, umiejętnościami naprawdę to wszyscy potrafią zrobić to samo, ale jednak wygrywają ci, którzy tam są jakoś lepiej przygotowani i myślę, że to jest wszystko, yy, wszystko tkwi w tym, żeby być dobrze przygotowanym fizycznie i psychicznie, przede wszystkim.
Zbliżone umiejętności mają. Mhm. Mhm. Okej. No właśnie, masz jakieś, po jakichś dotkliwych porażkach, nie wiem, e, jakiś czas regeneracji, że powiedzmy nie podchodzisz do stołu, nie wiem, z kilka dni, czy nie ma czegoś takiego u ciebie?
Mam, mam, mam. Na pewno y, po ciężkim jakimś turnieju albo po turnieju, w którym y, coś poszło nie po mojej myśli i bardzo mnie to jakoś sfrustrowało, robię sobie, sobie jakąś przerwę.
Mhm.
Zazwyczaj jest to jeden, dwa dni po jakimś, po jakimś takim dłuższym wyjeździe.
Mhm.
No a tak to na co, tak to na co dzień trenujemy. Jeżeli są to jakieś mniejsze turnieje, to z dnia na dzień się przychodzi i trenuje.
Okej. A masz kogoś w świecie bilarda, którego cenisz najbardziej?
Yy, jeśli, jeżeli chodzi o takiego mojego najlepszego bilardzistę, to jest Efren Reyes.
Mhm. Filipińczyk?
Yy, fi-, dokładnie, Filipińczyk. Yy, on w ogóle mi zaimponował na wielu płaszczyznach, bo tam jest historia taka, że jest bardzo dobrym szachistą.
Mm. O, proszę bardzo.
Yy, tak, w ogóle gdzieś kiedyś słyszałem, w ogóle jak byłem na Filipinach, to Efrena Reyesa wszyscy znają.
Mm.
Tam jak się wchodzi do taksówki z kijami, to jest ogólnie sport narodowy u nich.
Mhm.
Yy, to wszyscy wiedzą, kto to jest. Ja nawet słyszałem takie legendy, nie wiem, czy to prawda, czy nie, że Efren Reyes, że ludzie tam w-, na Filipinach chcieli, żeby on został prezydentem Filipin.
<laughs> No, no to, no to nieźle.
No tak, nie wiem, czy to jest prawda, tak słyszałem. Miałem okazję go poznać, zagrać z nim jeden mecz w Niemczech. Specjalnie pojechałem.
Mm.
No, zawsze na nim się wzorowałem od małego. Podob-, może technicznie nie, nie, nasze, nasze techniki nie są zbliżone, yy, bo ich, ich styl grania jest całkiem inny, Filipińczyków.
Mhm.
Ale, ale to, co robił na stole, mi bardzo imponowało i myślę, że no, w historii jeszcze nie, nie było. Nie wiem, czy będzie jakiś taki zawodnik, który aż tak mi będzie imponował.
Mhm. Okej.
No jeszcze jest Ronnie O'Sullivan oczywiście w snookerze. Yy, no ale też trochę inna postać, ja też bardzo go lubię, pozytywna dla mnie.
Mhm.
Dużo się dzieje.
Okej. Dużo się dzieje, tak.
Tak. <laughs>
Y, Nawet nie przy stole, chociaż też, ale i poza stołem sporo się dzieje.
I, i można powiedzieć, że to całkowicie odmienny zawodnik, całkowite przeciwieństwo Efrena Reyesa.
Mhm.
Efren Reyes poukładany i zawsze, zawsze z klasą. Ronnie potrafi być wulgarny, że tak powiem.
No tak, tak, tak.
No ale to, mówię, każdy, wszystko ma jakieś swoje plusy i minusy.
No wiadomo. A odnośnie Filipińczyków, są różnice pomiędzy, czy oni technicznie jakoś gorzej grają, czy... Y...
Znaczy oni technicznie grają inaczej po prostu. Yy, nasza szkoła europejska jest bardziej taka wyuczona, można powiedzieć, jak bardziej bym to zbliżył, jak jakiś bardziej do takiego robota. Są schematy, których się uczymy i tak dalej, i tak dalej. U nich to jest bardziej taka nauka mm, luźna, można powiedzieć, no ciężko. Można by było obrać jakieś yy, wzorce, podstawy w bilardzie.
Mhm.
U nich tego nie ma, a i tak po prostu potrafią yy, grać świetnie i są jednymi z najlepszych zawodników na świecie. A wydawałoby się, że po prostu z tą techniką nie są w stanie, a są w stanie.
Nie mogą nimi być. Okej. Zdobyłeś indywidualnie Mistrzostwa Europy w dziesięć bil, ale w ogóle cała kadra za-, zabłysnęła we Włoszech.
No tak, przywieźliśmy dosyć sporo medali stamtąd. Yy, ja oczywiście no, cieszę się z tego, że w końcu potrafiłem postawić tę kropkę nad i, bo od kilku lat zawsze wracałem z medalem, ale nigdy nie miałem tego złotego i, i bardzo się cieszę.
Mm.
Chłopaki też dali radę. Karol Skowerski w dwóch finałach, jeden wygrał. Bodajże chyba w dwóch finałach.
Tak, tak, chyba dwóch.
Yy, Tomek Kapłan też wicemistrzostwo i brązowy medal. Także no naprawdę. Udane mistrzostwa. Później Konrad Juszczyszyn za chwilę od razu po Mistrzostwach Europy wygrany Eurotour.
Tak.
Także naprawdę, no sukcesy Polska pokazała w tym roku, kto rządzi. Zresztą już od kilku lat pokazujemy, ale w tym roku naprawdę.
Mm. W Europie Polska, no, mocny kraj, a czy na świecie też to tak widzisz, czy...
Myślę, że czegoś nam na, na świecie jeszcze brakuje.
Mhm.
Yy, może, nie chcę się też tak przechwalać, ale może gdzieś ten pierwszy krok, yy, który nam otworzy jakąś drogę teraz yy, zrobiłem.
Zrobiłeś. <laughs>
Gdzieś tam się zahaczyliśmy. Konrad zresztą też już kilka osiągnięć w Stanach miał, także gdzieś się już tam przetarliśmy i możliwe, że już troszeczkę inaczej będą do nas podchodzić.
Mm, no tak.
Yy, no a my musimy w sobie też jakoś zbudować taką większą pewność siebie na arenie światowej i po prostu iść tam za ciosem. W Europie uważają nas za najlepszych, razem tam na czele z Austriakami, z Niemcami, także oni sobie jakoś potrafią poradzić, to dlaczego my mamy sobie nie poradzić?
Mm.
Na pewno niczego nam nie brakuje, gdzieś mówię. Yy, kwestie mentalne bardziej.
Okej. Czyli, czyli głowa raczej niż, niż umiejętności.
Damy radę. Tak.
No tak, umiejętności mamy.
Na pewno.
E, okej. Mm, Ostatnio Azja spory, spory postęp w bilardzie zrobiła w ostatnich latach.
No w Azji w ogóle się bardzo rozwijają te sporty, o, oni mają na to finanse, naprawdę yy, jest to medialnie dobrze pokazane, mm.
Mhm.
także oni, ich na to stać i tam ten sport się rozwija bardzo mocno.
Mm.
Po prostu to jest coś, w co poszli i, i im to wychodzi. U nas troszeczkę w Europie gorzej jest z tym, mimo że na, my, moim zdaniem, Europejczycy są najlepsi na świecie. W większości turniejów wygrywają Europejczycy, bo to jednak ta, ten, ten sport nie jest aż tak popularny.
Mm.
Była szansa na te igrzyska, niestety najprawdopodobniej już zaprzepasz.
Nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze poczekamy najprawdopodobniej.
Jeszcze poczekamy, ale no właśnie, poczekamy może następne niestety cztery lata, no ale cóż, no nie wiem, nie wiem jak się ten sport będzie rozwijał. Ja mam nadzieję, że jak najlepiej, że w końcu jakoś tam zostaniemy docenieni.
Okej. Tak, Azjaci raczej chyba powoli zaczynają dominować, mi się wydaje. No mówisz, że Europejczycy faktycznie jeszcze, jeszcze sobie dają radę, ale nie.
Znaczy na pewno jest ich bardzo dużo.
No właśnie.
O to chodzi, że jest ich bardzo dużo, bardzo dużo zawodników dobrze grających na wysokim poziomie i właśnie mi się wydaje, że ta kwestia mentalna u nich też jest bardzo ważna, bo jednak jak to mój, jak to nasz znajomy powiedział, Mateusz Śniegowski kiedyś takie fajne zdanie, że właśnie ci Azjaci to chyba mają wycięty układ nerwowy.
Mocni są. <laughs>
I to sobie zapamiętałem i rzeczywiście ciężko z nimi się gra, nie widać po nich żadnej presji i nawet w tych trudniejszych momentach oni po prostu potrafią zagrać te swoje sto procent gdzie u nas po prostu jest z tym problem.
Mhm. Jak wygląda e, sytuacja od strony pieniędzy, sponsorów w bilardzie w naszym kraju?
No myślę, że to jest chyba w tym naszym sporcie najtrudniejszy temat w Polsce. My akurat jesteśmy w dobrej sytuacji, bo tak jak już wcześniej mówiłem, yy, mój tato od małego jakoś mnie tam poprowadził w tym bilardzie.
Mm.
Yy, oczywiście przy tym wykładając też swoje własne pieniądze. Yy, a później mieliśmy takie szczęście, że trafiliśmy na sponsora, pana Tomka Bugaja, który wziął, że tak powiem, naszą całą drużynę pod swoje skrzydła.
Mm.
Jego firma Erg Bieruń Folie, która nas sponsoruje. Przez co możemy rozwijać swoje kariery, jeździć po największych teraz turniejach, tak.
Turniejach.
Myślę, że gdyby bez takiej, bez takiej pomocy raczej byłoby to na tą chwilę nie, niemożliwe, żeby z własnych środków jeździć, bo koszta na pewno by nas przerosły po prostu.
Okej. E, mówiliśmy o puli nagród w Rokietnicy, a jak to wygląda w normalnych e, turniejach polskich w pulu?
No właśnie, wydaje mi się, że cały czas troszeczkę y, brakuje tych pieniążków, bo nawet w tych najważniejszych turniejach na świecie czy w Europie trzeba naprawdę zajść bardzo daleko w turnieju, już tu mówię naprawdę podium ścisłe, y, żeby coś tam uszczknąć.
Mm.
Y, no chyba że już się wejdzie na jakimś, na jakiś taki światowy poziom, gdzie sponsorzy po prostu indywidualnie się już odezwą z jakimiś ofertami, no to wtedy już można zarabiać w inny sposób.
Mm.
Czy mecze na pieniądze, bo to też coraz bardziej popularny sposób na ten nasz sport i coraz więcej firm się tym interesuje, żeby w tą stronę iść.
Mm.
No i nie wiem, możliwe, że my też spróbujemy sił w takim kierunku. Zobaczymy. Póki co naszymi, naszym priorytetem są te turnieje i wiadomo, mój i Konrada na pewno zdobycie Mistrzostwa Świata, bo już cele pośrednio zdobyte, można tak powiedzieć. I o to będziemy się starać, no, dopóki oczywiście pozwolą yy, na to, no, środki.
Środki. E, a czy bilardziście jest łatwo pogodzić życie prywatne z życiem zawodowym?
No właśnie z tym jest dosyć sporo problemów, ponieważ jak tak liczyliśmy sobie z Konradem jakiś czas temu, to to wychodzi, że około, około dwustu dni jesteśmy poza domem.
Mm. Czyli ponad pół roku, tak.
Także tak, także dosyć sporo.
Mm.
Yy, zdarzają się sytuacje, gdzie w kalendarzu widnieje jakiś turniej, natomiast czasami są zmiany dat i tak dalej.
Mm.
I w tym roku już miałem dwa takie przypadki, że po prostu u wujka, do, do, do wujka nie mogłem pójść na, na wesele, gdzie zapowiedziałem się już, że będę, a nagle w ostatniej chwili wyskakuje turniej.
Mm.
No a oczywiście niestety priorytetem będzie dla mnie ten bilard. Mm, teraz znowu taka sytuacja, yy, pojawił się turniej w Rosji, yy, gdzie byłem wstępnie jako świadek drugiego mojego wujka, no i niestety też musiałem odwołać.
Mm. Okej.
Odwołać. Także nie jest łatwo, na pewno z wieloma rzeczami, z wieloma rzeczami trzeba sobie Nie można po prostu za, za bardzo sobie czegoś zaplanować, raczej to wychodzi na bieżąco.
Okej. A byłeś y, w wielu krajach na świecie? Czy jest jakieś miejsce, które szczególnie zapamiętałeś?
Myślę, że najbardziej mi sprzyjają Stany.
Mhm.
Dlatego, że bilard jest tam bardzo mocno rozwinięty i jest wokół tego fajna atmosfera, fajnie się gra. Czuć po prostu to, że, że jak się gra w ten bilard, to jest się kimś yy, ważnym. To przytoczę jeszcze tutaj yy, może sytuację ze sponsorem od strony sprzętu bilardowego.
Mm.
Predator, chyba najbardziej prestiżowa teraz yy, firma, naj, najprężniej rozwijająca się. Yy, przyczyniają się do, naj, do organizacji największych turniejów na świecie, także dla mnie to jest ogromny zaszczyt yy, grać w ich teamie, należeć, należeć do ich teamu. Mm, pamiętam taką sytuację, jak byłem mały, to zawsze o tym marzyłem, bo to był, to były kije, którymi się oczywiście najbardziej, najlepiej grało.
Mm.
I kiedyś była taka sytuacja, że chyba próbowałem do nich napisać sam, indywidualnie, tam nie udało mi się w ogóle w żaden sposób skontaktować. I pamiętam tą chwilę bardzo dobrze z trzy lata temu na Mistrzostwach Europy, jak zdobyłem wicemistrzostwo Europy chyba.
Mm.
Yy, w dziesiątkę yy, podszedł do mnie jeden z przedstawicieli właśnie Predatora, zapytał się, czy nie byłbym zainteresowany.
Mm.
No, uczucie niesamowite. Co prawda gdzieś tam w głębi duszy miałem troszeczkę żal, że nawet nikt mi kiedyś tam nie odpowiedział, no ale oczywiście bez wahania się zgodziłem, no i no jestem bardzo zadowolony z tej współpracy.
Mm.
Jest to, jest to dla mnie na pewno też jakoś ważne.
Okej. Tak z ciekawości liczyłeś kiedyś, ile już pucharów zdobyłeś?
Właśnie nigdy nie liczyłem i szczerze mówiąc nigdy nie przykładałem większej wagi do, do pucharów, które dostawałem. Oczywiście są, stoją tutaj nasze te najważniejsze i czasami jak się na nie popatrzę, no to miło się robi.
Mm.
Aczkolwiek dla mnie tylko i wyłącznie liczy się tytuł, to, że co osiągnąłem, a, a te trofeum sobie tam stoi na pamiątkę gdzieś. Myślę, że bardziej cieszy czasami innych niż mnie samego. Mnie bardziej ten tytuł.
Okej. No to ja ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że nie ostatnia.
Ja też mam nadzieję. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się.
Tak jest.
Dziękujemy.